Serdecznie witam wszystkich w Akademii Pomorskiej w Słupsku. Akademia Pomorska działa już 51 lat. Przez te 51 lat kształciła przede wszystkim nauczycieli. Obecnie kształcimy na kierunkach humanistycznych, społecznych, przyrodniczych, medycznych. Liczymy około 3,5 tysiąca studentów. Kształcimy nie tylko na studiach licencjackich, również na studiach magisterskich, jak i w szkole doktorskiej. Mamy jeszcze około 100 doktorantów na studiach doktoranckich. Zapewniamy pełne kształcenie od studiów licencjackich do uzyskania tytułu doktora. Bardzo się cieszę, że wybraliście Państwo Akademię Pomorską w Słupsku. Bardzo się cieszę, że jest to ogromna, ogromnie liczna grupa. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego problemu, jeśli chodzi o kształcenie. Akademia Pomorska jest uczelnią przyjazną, otwartą. Szanowni Państwo, proponujemy bardzo wysokie stypendia dla studentów. Oczywiście studenci lat pierwszych otrzymują stypendium socjalne, zwiększone stypendium socjalne, jeśli mieszkają w domach studenta, stypendium dla niepełnosprawnych, natomiast studenci lat starszych starają się również o stypendia naukowe. Te stypendia naukowe wynoszą obecnie 1200, 1800 zł. Są to wysokie kwoty i serdecznie zapraszamy do składania wniosków. Również posiadamy domy studenta, które oferują bardzo dobre warunki. Mam na uwadze również studentów niepełnosprawnych, także serdecznie zapraszamy do udziału w programie mieszkaniowym, jeśli chodzi o domy studenta. Mam nadzieję, że część ze studentów będzie miało takie miejsce w bieżącym roku akademickim. Uczelnia jest przyjazna, dlatego że nie jest dużą uczelnią. Jest bardzo dobry stosunek, jeśli chodzi o liczbę studentów do liczby profesorów. Także mam nadzieję, że będziecie Państwo zadowoleni z naszego kształcenia. Jeśli będą problemy, serdecznie zapraszamy do prorektora do spraw studenckich, do biura do spraw studenckich, do pani kierownik. Zawsze służymy pomocą, jesteśmy otwarci i mam nadzieję, że będziecie Państwo zadowoleni ze swojego wyboru. Dziękuję bardzo.
Mam przyjemność zaprezentować Państwu nowo otwarte Biuro do spraw osób z niepełnosprawnościami, które mieści się przy ulicy Kozietulskiego 6, trzecie piętro, pokój 5. Budynek, w którym znajduje się biuro, dostosowany jest do osób z niepełnosprawnościami poprzez windę zewnętrzną. Także osoby, które są niepełnosprawne ruchowo, będą mogły bezproblemowo poruszać się po wszystkich kondygnacjach budynku. Akademia Pomorska obecnie realizuje projekt pod nazwą Dostępna Akademia Pomorska, który dedykowany jest osobom z niepełnosprawnościami. W ramach tego projektu został zatrudniony specjalista do spraw wsparcia studentów z niepełnosprawnościami, który służyć będzie Państwu radą, wsparciem.
Witajcie w Akademii Pomorskiej. Nazywam się Aneta Matyjaszek, jestem doradcą zawodowym i coachem w Akademickim Biurze Karier. Jeśli zastanawiacie się, czy dobrze wybraliście kierunek studiów, jak zaplanować swoją karierę zawodową po ukończeniu studiów, chcecie skonsultować swoje CV albo po prostu napisać lepsze CV, albo list motywacyjny, to to jest najlepsze miejsce, w którym możecie to zrobić. Serdecznie zapraszam. Jesteśmy tu po to, żeby Was wesprzeć w budowaniu swojej kariery zawodowej. Nasze biuro mieści się przy ulicy Kozietulskiego 6, ale pracujemy również online. Zapraszam.
Znajdujemy się w centrum kampusu akademickiego. Z jednej strony mamy ulicę Westerplatte. Tutaj za mną jest budynek przy ulicy Kozietulskiego. Ten budynek jest istotny dla wszystkich studentów, ponieważ w tym budynku mieści się Biuro Obsługi Studentów i Doktorantów. Wszyscy studenci lat pierwszych pierwsze kroki skierują tutaj, do tego biura. Tu podpisują ślubowanie, tutaj odbierają legitymacje studenckie. Mamy panie, które obsługują poszczególne kierunki i dlatego zapraszam wszystkich do budynku przy ulicy Kozietulskiego.
Jeśli rozpocząłeś właśnie studia i brakuje Ci książek, zapraszamy Cię do Biblioteki Uczelnianej. Znajdziesz nas w kampusie uczelnianym przy ulicy Arciszewskiego 22C. Nasza biblioteka zapewni Ci dostęp do materiałów drukowanych, zarówno książek, jak i czasopism. Dostaniesz u nas również dostęp do elektronicznych baz danych w ramach Wirtualnej Biblioteki Nauki i na platformie eBook Libra. Zapraszamy do Biblioteki Uczelnianej od poniedziałku do soboty. Szczegółowe godziny otwarcia znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej biblioteka.apsl.edu.pl. Serdecznie zapraszamy.
Chciałabym Państwu powiedzieć kilka słów na temat ubezpieczenia NNW, czyli następstwa nieszczęśliwych wypadków, oraz OC, czyli odpowiedzialności cywilnej. Ubezpieczenia wyżej wymienione są obowiązkowe oraz wymagane przez dyrektorów placówek, w których odbywać będziecie Państwo praktyki. Szczegóły dotyczące ubezpieczenia znajdziecie Państwo na głównej stronie Akademii Pomorskiej oraz na Facebooku. Chciałabym również powiedzieć, że Akademia Pomorska wyszła Państwu naprzeciw, tak więc ubezpieczenia będziecie mogli dokonać w Biurze do Spraw Studentów przy ulicy Westerplatte 64, drugie piętro, pokój 321.